Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo bezalkoholowe od Nepomucena. Jest to Ole Non-Alcoholic Spanish Gose. Alkohol poniżej pół procenta alkoholu. Składniki: woda, pire z brzoskwiń, skóra i sok z pomarańczy, słody pszeniczny, żytni i jęczmienny, zagęszczony sok jabłkowy, sok z cytryn, sól himalajska, chmiel, drożdże, bakterie kwasu mlekowego. <clears throat> Piwo jasne w stylu Spanish Gose, czyli to hiszpańskie pomarańcze pewnie były dodane. Niefiltrowane, pasteryzowane. No i tyle, szczerze mówiąc. Ale jemy z samego dna, może więcej osadu będzie, on chyba przesadziłem w tym nalewaniu. <clears throat> Jak widzicie, piana niewielka, ale szybko opadająca. Kolor, hmm, bym powiedział taki, wiecie, sok z grejpfruta. Trochę jakby może z ananasa. Bardzo zamglone. Nie widać nic przez szkło. Aromat pomarańczowy, zestowy, słodki, podchodzący pod mandarynkę. Przez chwilę myślałem, że czerwony pomarańcze, ale by napisali, że czerwone pomarańcze. Może to taka hiszpańska odmiana, nie wiem. <clears throat> Kapsel czarny z logiem Nepomucena. Także bardzo pomarańczowo jest w aromacie. Może jakieś lekkie cytrynowe nutki też są. I to samo jest z butelki. Szukam tej brzoskwini, jak była na pierwszym miejscu. Ale tak jakoś nie bardzo. No ale muszę przyznać, że nie jest to najświeższe piwo. Zredukowane ze względu na krótki termin. Także zostało mu raptem dwa tygodnie. E, także jak już to będziecie oglądać, to będzie na pewno po terminie. Mm. No cóż, no lepiej takie. Pomyślałem sobie, jak już jest e, e, z tymi sokami i pire, no to powinno jakoś to przetrwać, nawet blisko terminu. Jakby to było tylko nachmielone, no to chmiele by się zredukowały i mogłoby być gorzej, ale Zobaczymy, jak będzie. Naprawdę ładny, pomarańczowy aromat. Mm. Bardzo przyjemne. Niewielkie nasycenie. Konsystencja soczku. Jest kwaśność, ale ta kwaśność jest taka naturalna <clears throat> tych soków owocowych. Pomarańczy. Jest przecież cytryna, jest sok jabłkowy. One są lekko kwaskowe same z siebie. Słodycz w tym piwie też jest utrzymana na naturalnym poziomie tych soków, także pije się jak naturalny sok. Oczywiście to jest mieszanka, ale niesamowicie orzeźwiające, soczyste, fajne. Nie czuć żadnych takich, mm, wiecie, brzeczkowych nut ani nic takiego. Nawet jeżeli by były, to one są tak zamaskowane tymi sokami, że ich nie czuć. E, na samym końcu jest bardzo, bardzo leciutka jakaś ziołowa nuta, mm, no powiedzmy, że goryczkowa, ale jeszcze później, jeszcze po tej goryczce czuć odrobinę soli. Niedużo, odrobinę. I ona tak naprawdę podbija słodycz e, tych użytych soków i, i pulp owocowych. Jest bardzo przyjemnie, bardzo rześko. Super. E, jak dla mnie, chyba jedno z najlepszych piw bezalkoholowych, które piłem. Bardzo przyjemne. Można przy tym spędzić e, cały wieczór albo cały dzień na plaży. Super. Naprawdę soczyste, piękne. Troszkę mm, brakuje tej brzoskwini jednak. Nawet w smaku ona gdzieś tam może jej się ukazuje, ale bardzo, bardzo daleko. Także nie wiem, czy po prostu nie przetrwała czasu, czy po prostu miała tak słaby wpływ na, na to piwo, <clears throat> bo ono jest pomarańczowe, cytrusowe, <clears throat> trochę te, ten sok jabłkowy tu też daje, cytryna jest wyraźna, a brzoskwinia, nie wiem, może ciała daje? Ale jeśli chodzi o aromat i smak, to, to nie bardzo. Napiszcie mi w komentarzu, jeżeli mieliście to piwo świeże, czy yy, brzoskwinia była bardziej wyraźna, bo bardzo możliwe. E, mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. <laughs> Tak jak podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej Ale degustacji. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie. Na zdrowie.